Dotarliśmy do Sandomierza. Pierwsze, co zwiedzimy, to będzie zamek w Sandomierzu, w którym obecnie znajduje się Muzeum Okręgowe. Zamek jest wzniesiony na skarpie wiślanej przez Kazimierza Wielkiego, a od 1986 roku jest to Muzeum Okręgowe w Sandomierzu. Wewnątrz zamku znajdziemy wystawy. Są to wystawy stałe i tymczasowe. Z wystaw stałych możemy zobaczyć dawną wieś sandomierską, jak wyglądało domostwo. Sandomierskie dziedzictwo, zabytki związane z historią Sandomierza. Podobnie do wykonania ceramiki.
Drugą stronę sieci, to jest także łódkę wykonana. Ciemne ścieżki. Wystawa poświęcona Jarosławowi Iwaszkiewiczowi. Idziemy do piwnic Zamku Sandomierskiego. Tak, zapach jest typowy dla piwnicy. Ziemia sandomierska w pradziejach i wczesnym średniowieczu. Krzemień pasiasty w biżuterii i małych formach złotniczych.
Lapidarium, czyli fragmenty detali architektonicznych Zamku Królewskiego.
Ja mam pewien problem z muzeami, bo ja lubię wszędzie wejść, wszystkiego dotknąć. No a tu z reguły po prostu mnie opierniczają. Panele? No chyba ich pogięło. Muzeum? Powinny być deski, parkiet, nie panele.
Sandomierz ogólnie jest nazywany Małym Rzymem z tego względu, że jest usytuowany na siedmiu wzgórzach jak Rzym.
Gdzie teraz idziemy?
Do bramy Opatowskiej, zwana też Wielką, jest jedyną zachowaną do dziś bramą wjazdową pozostałą po średniowiecznym systemie umocnień sandomierskich.
Drożej. W oddali widać jakiś dworek, ale to są... Nie można ich zwiedzać, bo są zamieszkane przez prywatne osoby. Nie wolno zakłócać miru domowego. A tam w tle, koło tego dworku, jest taki mniejszy budynek. Nie wiem, czy to dobrze widać, ale jest to ogródek ojca Mateusza. Jest szał. Teraz idziemy zobaczyć tą bramę. Jak ta brama się nazywała?
Opatowska.
Brama Opatowska. To jest dosyć pusto na ulicach, w ogóle mało ludzi. Ale pogoda nie jest bardzo sprzyjająca.
Sprzyja spacerom.
Nie, jest całkiem git. Trochę chłodno, ale już nie pada, więc jest całkiem nieźle. W oddali już widać bramę Opatowską. Jest to gotycka brama wjazdowa z drugiej połowy XIV wieku. Jedyna zachowana, było ich bodajże 4. Taras widokowy. Można
Lunetami.
nieodpłatnie 3 zł, 4 zł. Idziemy. Chodzimy na bramę Opatowską, na taras widokowy. No i tak. I plastikowe drzwi spierdoliły cały efekt. Na dzień dobry. <laughs> Jesteśmy na bramie Opatowskiej. No to w sumie mamy widok całego Sandomierza. Wbijamy na rynek w Sandomierzu. Rynek jest urokliwy, aczkolwiek jest już mocno poza sezonem. Dzisiaj pogoda też nie jest za ładna. Z rana padało. Teraz na szczęście się trochę wypogodziło, więc możemy sobie spokojnie przejść i pozwiedzać. I to jest mały rynek. Jest on trochę brzydki. I wracamy na duży rynek. Szukamy wejścia do podziemia. Jeszcze tutaj zrobię panoramę rynku. I idziemy szukać podziemi. Podziemna trasa turystyczna. No pewnie, trzeba się tylko trochę rozglądnąć.
Podziemna trasa turystyczna w Sandomierzu.
Połączony w trasę turystyczną zespół dawnych miejskich piwnic i składów, znajdujący się w Sandomierzu. Wejście do podziemi znajduje się przy rynku 12, boczne wejście od ulicy Oleśnickiej, natomiast wyjście w budynku sandomierskiego ratusza. Trasa składa się z 34 połączonych ze sobą pomieszczeń, połączonych na głębokości od 4 do 12 metrów pod powierzchnią. Składają się na nią pochodzące z XIV i XV wieku kupieckie piwnice i składy. W części udało się zachować pierwotne obmurowania. Długość trasy liczy 470 metrów i biegnie pod budynkiem przy ulicy Opatowskiej, Rynku oraz ulicami Oleśnickich, Opatowską, Bartolona. W części sal znajdują się ekspozycje związane z historią Sandomierza, życiem codziennym jego mieszkańców oraz tutejszym rzemiosłem. Podczas zwiedzania przywoływane są liczne legendy związane z miastem, w tym najsłynniejsza o Halinie Krępiance i o ocaleniu grodu przed Tatarami w XIII wieku.